Vestmannaeyjar, Karaiby Islandii, czyli najbardziej wysunięta na południe jej część. To miejsce urzekło moje serce jak żadne na Islandii. Może dlatego, że dojechałem tam rowerem. Zawsze cel podróży docenia się bardziej, gdy droga do niego bywa związana z wysiłkiem.
A jak myśleliście, się robi takie zdjęcia? Mam jechać z samochodami, bo jestem jedynym rowerzystą.
Prom na wyspy pozwala delektować się widokami w wolniejszym tempie.
Ale ludzie.
Pierw oddalającymi się od nas lodowcami, wulkanami. Następnie błękit i głębia oceanu, by mijać pierwsze wyspy archipelagu.
Żeby nie było tak pięknie, strasznie wisi.
Wyspę można zwiedzać pieszo, ale najlepiej z rowerem.
Niby taka mała wyspa, ale jest dość... Ech, dość górzysta. A to, a to już standard.
Wyspa jest znana z maskonurów, tudzież po angielsku puffinów. Jest to największe siedlisko na Islandii i zobaczmy je wspólnie. Są tak szybkie, że ciężko im się przyjrzeć. Zwolnijmy nieco tempo. Nadal za szybko? No to jeszcze wolniej.
Czy już mówiłem, że strasznie wieje? Chyba nie mówiłem. No, strasznie wieje. Nie żartuję.
Ten kemping wygląda nieprawdopodobnie. A tam ocean. Ale żal się nie rozbijać tutaj.
Chociaż strasznie wieje. Będę tego żałować. No właśnie. Hmm. Okej.
Odwieczny dylemat, czy lepiej krzywo i nie wieje, czy cicho. Czy wieje i prosto.
Ta przyjemność kosztuje aż czterdzieści dwa złote.
Niby jutro mam pracować, tak?
Hmm. Nie wierzę to, co widzę. To są gołębie. Co wy tu robicie?
Ciekawe, czy wytrzyma tę noc. Coś tu nie gra. Hmm, czyżby to wiatr?
Mocno wieje, więc jest on zakapturzony cały. I wejdziemy tam. A zejdziemy tam.
Nie jest tak stromo, jak się tak podajecie kawałek. Puffiny. To jest ta grań, którą przejdziemy. A cóż tu mamy? Ta faktura jest niesamowita.
Co, wchodzimy, nie?
Dobrze, że mam laskę statywową fotografa. Co ciekawe, to nie jest kamień stąd, ktoś go tu przyniósł. Ja uwielbiam takie granie. Wow. To jest ciekawe. To jest tak pięknie, że nie mogę.
Teraz tylko wrócić po rower, czyli to jest tam. Jest mój rower, namiot. <laughs> Easy. Kogo tu mam?
Jedziemy do świata wulkanu. Miejsce ostatniej erupcji. Delikatnie trochę śmieci. Aż dziwne jak na Islandię.
No i tak pustkowie. Jakiś mini skansen wyspy. Faktycznie dość mini. Niby nic, ale to jest najwyższe drzewo na tej wyspie. I moje chyba pierwsze, które widziałem od kilku dni. To wszystko wygląda spoko, dopóki się nie postawi człowieka obok. Mini ogród botaniczny. Jak to wszystko na tej wyspie. Dziwne, nigdy nie myślałem, że przetestuję kapsułowy hostel na wyspie na Islandii. Właściwie nie na głównej wyspie, tylko na innej. Ktoś miał fantazję, żeby zrobić hostel kapsułowy na Islandii na tej wyspie. Na czterdzieści łóżek. Wszystko działa na kartę. Pięknie. Będę w hostelu zupełnie sam. <laughs> I są te kapsuły. Nic, tylko pracować.
A ty jaką wersję Karaibów wolisz? Daj znać w komentarzu.